MysteryTV przedstawia czternaście nawiedzonych nocy. Odcinek dziewiąty. Noc siódma. Niedziela okazała się być początkiem wydarzeń, które pozostawiały poprzednie incydenty daleko w cieniu. Paul przez cały dzień prawie się nie odzywał. Nadal był w szoku spowodowanym tym, co zobaczył w spiżarni. Tyle lat studiów, nauki i badań. Nigdy nie wierzył, że padnie ofiarą zjawisk paranormalnych. Nigdy by nie pomyślał, że duchy naprawdę mogą istnieć. Bliżej wieczora mu przeszło i zaczął zachowywać się w miarę normalnie, jednak nadal wydawał się być lekko niepewny. Przepraszam, że byłem taki nieobecny, zaczął. Nie ma sprawy, rozumiemy, powiedziała Katie. Po prostu nie mogę uwierzyć, że mym oczom ukazał się taki obraz. Próbowałem sobie to wytłumaczyć, wiecie, tak logicznie za sprawą fizyki i nauki, ale to chyba bez sensu. Jesteśmy w nawiedzonym domu i dzieją się tu rzeczy nadprzyrodzone. Sam nie wierzył, że kiedykolwiek z jego ust padną takie słowa. Prędzej dałby sobie odciąć rękę, niż powiedziałby komuś, że duchy istnieją. W końcu to do ciebie dotarło? Zapytał Alan, który nie silił się na współczucie. Nie po tym, co sam zobaczył. Wtedy Paul również drwił z jego słów. Dobrze, że tak się stało. Dostał nauczkę. Może lepiej późno niż wcale, odparł Paul. Nie miej do mnie pretensji, że próbowałem wam wybić z głowy historię o duchach. Ale przecież jestem fizykiem, umysłem ścisłym. Ciężko mi wierzyć w takie rzeczy. Dobrze, ale skoro kilka osób doświadczyło czegoś, jak sam to nazwałeś, paranormalnego, to czemu starałeś się im to wyperswadować i wmówić, że to przez zmęczenie lub alkohol? Bo na tym polega moja nauka i praca. Szukam wyjaśnień dla rzeczy niewyjaśnionych. Doprawdy? To tak jakbym ja szukał dowodów winy dla osoby niewinnej. A czy czasami tak nie jest? Zapytał Paul, który chciał oznajmić, że to zapewne normalne w branży prawniczej. Wina dla niewinnych, niewinność dla winnych. Nie, nie jest, odparł sucho Alan. Przynajmniej teraz wiem, że nie wszystko da się wyjaśnić, przyznał Paul. Cieszy mnie ten fakt niezmiernie, odparł Alan. Dobra, chłopaki, przestańcie się sprzeczać, wtrąciła się Sara. Najważniejsze, że wszyscy sobie wierzymy i nie będziemy patrzeć na innych jak na wariatów, prawda, Paul? Specjalnie skierowała tę uwagę w jego stronę, bowiem tylko on do tej pory strugał dzielnego i nieskruszonego twardziela. Prawda, odezwał się po chwili. Teraz wam wierzę i jestem całkowicie po waszej stronie. To znaczy, zawsze byłem, ale teraz po prostu jestem w to wplątany.
Wzdrygnął się, gdy uświadomił sobie, o co toczy się gra i na co się naraża. Musimy jakoś przetrwać te osiem nocy, odezwał się Jim. Jak myślicie, wyemitują ten program? Zapytała Katie. Gówno mnie to obchodzi, odparł Alan. Mam żonę i dziecko, które czekają na mnie na zewnątrz, a ja tkwię w jakimś nawiedzonym domu i narażam życie. Gdybym wiedział, co mnie tu spotka, nie zgłosiłbym się na żaden casting. Tak naprawdę nikt z nas nie wiedział, czego się spodziewać, powiedział Paul. Każdy zapewne myślał, że nic tu się nie wydarzy, że spędzimy spokojnie dwa tygodnie, a widzowie wybiorą zwycięzcę. Prawda okazała się inna. Charlie wiedział, że coś może pójść nie tak, dlatego nie oglądają zapisów wideo z kamer. Idą na łatwiznę. Chcą czekać do ostatniego dnia, aż nas znajdą, upewnią się, że wszystko jest w porządku, a my im powiemy, że bawiliśmy się doskonale. Wtedy wytną nasze najciekawsze rozmowy i będą puszczać na swoim kanale. A jeśli kamery zarejestrowały obecność duchów? Przerwała mu Susan. Każdy przemyślał jej pytanie. Oczywiście było to możliwe. Oglądalność wzrosłaby w zastraszającym tempie. Niewykluczone, że wiele osób uznałoby to za prowokację i manipulację. Jednak ludzie oglądają horrory, mimo tego, że doskonale zdają sobie sprawę, że jest to czysta fikcja i wizja reżyserów i scenarzystów. W takim razie po co to robią? Po prostu lubią się bać. Wątpię, odparł po chwili Alan. Duchy nie są materią cielesną i zapewne kamery telewizyjne nie są w stanie ich zarejestrować. Zapewne potrzebne by były specjalne kamery termowizyjne, czułe na zmiany temperatur, a wątpię, aby telewizja wysiliła się na coś takiego. A jeśli nawet się nagrały, a my wyjdziemy z tego cało, może telewizja wypłaci nam jakieś odszkodowanie, powiedział Paul. Pewnie, już lecą płacić, wtrącił Alan. Prędzej zesrają ci się na rękę, niż zapłacą cokolwiek, co jest poza umową. Oby udało nam się wyjść z tego cało, dodał Paul i zakończył ten temat. Minęła już północ i wszyscy znajdowali się w swoich łóżkach. Każdy spał i śnił o różnych rzeczach. O rodzinie, o pracy, o znajomych, o wygranej, o seksie. Praktycznie o wszystkim. Krzyk, który był tak donośny i rozległ się po całym domu, zerwał na nogi każdego uczestnika. Był to krzyk, jakiego nigdy do tej pory nie słyszeli. Po prostu przerażający. Nikt nie miał wątpliwości, że należał do kobiety. Panowie zerwali się na równe nogi i czym prędzej popędzili na górę. Uznali, że coś przytrafiło się jednej z koleżanek. Tam spotkali stojące już na korytarzu dziewczyny. Dopiero teraz zauważyli, że wszędzie wokół panuje mrok. Czy to któraś z was krzyknęła? Zapytał Jim, który zdążył już zapomnieć, że raptem trzydzieści sekund temu jeszcze spał.
Nie, odpowiedziały jednogłośnie. Więc kto? Też chciałybyśmy to wiedzieć, powiedziała Katie, której zęby stukały rytmicznie, ni to z zimna, ni to ze strachu. Głos należał do kobiety i pochodził stąd, stwierdził Jim. Jeśli to nie żadna z was, to wniosek jest tylko jeden. Zapadła cisza. Każdy zdawał już sobie sprawę z tego, o kim myśli Jim. Grace Owens? Odezwała się Susan. Skoro nic się nie stało, wracajmy do łóżek, powiedział Alan. No tak, w środku nocy w nawiedzonym domu krzyczy duch kobiety, a ty twierdzisz, że nic się nie stało, odparła Sara. Słuchajcie, duchy się pokazywały i będą pokazywać. Będą łkać i krzyczeć. Musimy do tego przywyknąć, bo zapewne usłyszymy to jeszcze nie raz. Jeśli chcecie, stójcie tu sobie do rana. Ja idę spać. Dobranoc. Alan odwrócił się i wolnym krokiem poszedł w stronę schodów. Jim po chwili dołączył do niego. Cholera, jak ciemno. Czemu nikt nie zapalił światła? Zauważył Alan. Też się nad tym zastanawiam. Alan zatrzymał się nagle, jakby następny krok miał okazać się śmiertelną pułapką i złapał Jima za ramię. Paul, powiedział beznamiętnie. Co? Jim zdawał się nie wiedzieć, o co chodzi. Gdzie jest Paul? Nie było go na górze. Może się nie obudził i z nami nie pobiegł, odpowiedział Jim, który do końca nie wydawał się być przekonany własnym pomysłem. Sprawdźmy to. Ostrożnymi krokami zeszli na dół i po omacku skierowali się do pokoju Paula. Otworzyli drzwi i palcem odnaleźli włącznik światła. W pokoju jednak nadal panowała ciemność. Nie działa, stwierdził Alan. Może żarówka się przepaliła. Poczekaj tutaj. Alan poszedł do swojego pokoju i odnalazł przełącznik. Również nic. Chyba nie ma prądu. U mnie też nie działa, krzyknął. Sprawdzę, czy śpi, odpowiedział Jim. Małymi kroczkami podszedł do łóżka. Wyciągnął przed siebie ręce i położył je na pościeli. Oprócz kołdry i wgłębienia w materacu nie poczuł nic. Łóżko było puste. Alan, mamy problem. O co chodzi? Nie ma go tu. Cholera, zmienił lokal czy co? Zastanawiał się prawnik. Teraz i tak go nie znajdziemy. Jest ciemno jak w dupie. Musimy zaczekać do rana. Alan i Jim nie położyli się już tej nocy. Czekali w jadalni na pierwsze promienie słoneczne. Mimo to zmęczenie zwyciężyło i obaj zasnęli z głowami na stole. W sumie nie był to sen, lecz drzemka, którą przerwał najmniejszy odgłos. Zapadli w tryb czuwania, z którego ponownie wyrwał ich kobiecy krzyk.
Gdy otworzyli oczy, za oknami było już szarawo. Dzięki temu lepiej widzieli, dokąd iść. Pobiegli na górę i znów natknęli się na dziewczyny. Tym razem wszystkie stały naprzeciwko wejścia do pustego pokoju na końcu korytarza. Obaj domyślali się, że coś się stało. W dodatku coś złego. Katie zaczęła płakać i pobiegła z powrotem do siebie. Alan i Jean podeszli do wyważonych drzwi. Gdy zajrzeli do środka, zobaczyli Paula, który bezwładnie, niczym manekin, wisiał na pasku od spodni przyczepionym do kołka w suficie. Twarz miał wykrzywioną w grymasie bólu, a jego oczy patrzyły prosto na nich. Kurwa mać! Krzyknął Alan, który bez chwili zastanowienia podbiegł do wiszącego ciała. Alan, to na nic. Już za późno. On nie żyje, stwierdził ze spokojem Jim. Miał rację. Ciało było zimne, twarz posiniała. Od zgonu minęło zapewne kilka godzin. Wszyscy byli przerażeni. Sprawy zaczęły wymykać się spod kontroli. Muszą przerwać ten cholerny program! Krzyknęła Susan. Jak? Nie mamy z nimi żadnego kontaktu. Dom jest odizolowany. Nie mamy szans wyjść wcześniej niż za siedem dni. Słowa Alana były niczym zimny prysznic. Uświadomili sobie, że ma rację i nie są w stanie nic zrobić, do nikogo zadzwonić. Jedyne, co im zostało, to tkwić tu i modlić się, aby nikomu więcej nic się nie stało. Opracowanie wersji dźwiękowej dla MysteryTV Studio Lektor kropka p l. Czytał Jakub Rutka.